Serwus. Słuchajcie, robię dziwne rzeczy właśnie. Jeżeli się pytacie, o co chodzi. Na poprzednim vlogu zapowiadaliśmy, że będziemy prezentować naszą grę na Expo z Jackiem u nas w liceum, boże, na studiach, znaczy tam też jest liceum, ale... I chcemy to zrobić w stylu, no nietuzinkowym, używając właśnie takiego monitora jak ten. I ja właśnie uruchamiam ten monitor i próbuję go skonfigurować pod i3, żeby naszą grę odpalić. Tę grę ja w ogóle, słuchajcie, skończyłem wczoraj wieczorem i naprawdę mózg mi się tak po prostu odkleił, że masakra. Ale spróbujemy to teraz. Spróbujemy sprawdzić, czy to będzie działać. Jeżeli będzie, to jesteśmy w domu. Uwaga. Czy giereczka się odpali? Godot Game Engine. I pięknie, tylko nie spulowałem najnowszej wersji projektu. W tym świetle mało co widać, ale mam nadzieję, że tam będzie trochę ciemniej. Na to liczę. Ale coś tam widać, że się rusza. A wy pewnie nic nie widzicie. Działa. Pakuję to wszystko do fury i wjeżdżamy w to na pełnej. Jadę do liceum, bo za... A nie mam telefonu przy sobie, no ale jakoś tak za godzinę będziemy się z tym wszystkim rozstawiać. Ładuję jeszcze kamerę przed wyjściem. Tutaj czeka cały setup. O. No, powiem wam, że ostatnio się tyle dzieje. Tak tylko powiem wam, że naprawdę premiera płyty. Teraz, no, sesja na studiach, premiera gierki. Jutro tak naprawdę ta gra będzie na zaliczenie i to Expo to jest takie wystawianie się z pracami studenckimi. Tylko że wydaje mi się, znaczy mogę się mylić, ale że ludzie wystawiają tam jakieś rzeczy, które już zrobili, a nie zrobili dzień przed samym Expo, więc no... Crunchik to jest w branży gier wideo dosyć chyba popularna rzecz i <laughs> uskuteczniłem go wczoraj. Ach, powiem wam, że no nie wiem, jestem jakiś taki naciśnieniowany <laughs> dzisiaj, bo też <clears throat> Franklin ma jakiś skok rozwojowy i no jestem w miarę wyspany, tylko bardziej no ciężko to wszystko jest polepić, ale na wariata jakoś to robię i różaniec pomaga i jakby dajemy radę. No i mam nadzieję, że tam wszystko się fajnie zepnie. Będzie mega mocne retro stanowisko. Zaraz idę to wszystko już zapakować do fury. Ten monitor, klawiaturę, myszkę. Jeszcze myślę nad jakimś retro gadżetem. Może wezmę moje rybki od siostry. Zabiorę, bo moja siostra mi zabrała to takie akwarium, mam fajne, świecące. To też jakby jako jakiś tam element wystroju retro do tego stanowiska dorzucę. No i myślę, że to stanowisko będzie najmocniejsze ze wszystkich. Jedziemy z tym. Generalnie jak to zwykle bywa w takich dniach, no pogoda nie dopisuje.
No tak zawsze jest, ale skończy się dobrze, myślę. Ja mam taką spinę jakąś na głowie, nie lubię tego. Bo za dużo rzeczy naraz na siebie wziąłem, nie? Ale sprzęt już ze mną jedzie, o. No i będzie dobrze, jak mają klasyk. No i klasyk tutaj też leci. Jazda, jazda. O, jest.
Cześć, mocno się zgrzałem, bo niosłem ciężki monitor.
Operator nie. Ejo.
Nieśliśmy ciężki monitor, możecie zerknąć, jak wygląda reszta stanowisk.
<laughs>
Niektórzy się przyłożyli, tak bym powiedział. Niektórzy trochę mniej.
No.
No co?
Jak ci się podoba nasze stanowisko?
Jest idealne, po prostu jest piękne.
No i co? I robimy teraz
No.
Tego oczekuję, takiej kreatywności oczekuję od
speedrun.
Bukała kazał nam zrobić gierkę retro, no.
studentów. Jest retro.
Dobra, ja speedrunuję już, patrz.
Speedrunuj, speedrunuj. I tu jest jeszcze voice acting, nie?
Patrz, patrz, patrz.
No, to jest wszystko.
A macie słuchaweczki?
Mamy. Nawet dwa komplety. Tylko nie wiem, czy lepsze jakościowo, czy bardziej klimatyczne.
Będzie klimat.
Bo mam studyjne i mam klimatyczne.
Nie, to odpada. To odpadają te studyjne w ogóle. Weź się, człowieku, ode mnie.
Ja liczę na te.
No, może tak być, że te są lepsze.
Mhm.
Let's go.
Macie jedną.
Co?
Jedna gierka.
Jedna.
Jedna gierka.
Jedna gierka.
Ale jaka?
Ale jaka?
No i co? Wybraliśmy takie słuchawki. Żółte, pomarańczowe, przepraszam. A, speedrun jest.
Speedrun, speedrun.
Speedrun, przepraszam.
Ty, myszka ci wyskoczyła. Czemu?
Nie wiem, i tak robię speedrun.
A, bo może podłączyłeś słuchawki? Nie.
Nie, nie podłączyłem.
No coś tam baga znaleźliśmy. <laughs>
To jest ten cały QI?
QA, no. Bez kitu.
QA, przepraszam.
QI. <laughs>
No, Q&A. Cześć, dzisiaj zbieramy pytania dotyczące patrz. Pokaż tutaj wszystkim. Nie pamiętam, co miałem. A, 3. No nie.
Słuchajcie, jest ciastek.
Siemano, widzowie.
Chorego dreada.
Każdy kapturowicz zna ciastka, no.
I ma kamerę. Każdy kapturowicz ma swoją kamerę oldschoolową. To też jest istotne.
Tak, to prawda, też taką mam.
No, taki ser.
<laughs> Ja tej używam do streamów.
A i to zajebisty efekt daje.
No.
Siemano.
Siema.
Dzisiaj gramy w grę Ola.
Stukamy się. Pyk.
Klatka 13. Będzie testowane.
No. Wjeżdżaj w to.
No i dobra, uwaga.
Zagraj. Jeszcze sobie tam wkliknij sobie myszkę jeszcze, jak ten, bo będzie latać.
A to trochę taki ten.
O, jedziemy. Dobra, to potem będą wrażenia.
Podejmuje teraz najważniejszą decyzję. Ciastek podejmuje teraz najważniejszą decyzję w swoim życiu. Musi wskazać mordercę.
Ale nie możemy spoilerować na vlogu, kto jest.
Dlatego wyblurujesz. O. Patrz to przy...
Nie, utnę, jak wiesz, podejmę decyzję, to ten. O!
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, robimy relację.
Dzięki temu panu, że tak powiem, powstała klatka 13.
Tak, dzięki temu panu ta gra powstała.
Bo od nas wymagał, żeby grę zrobić.
Klatka...
Oficjalny tytuł?
Tak.
Tak. Znaczy to już jest endgame, można powiedzieć.
To już jest endgame, tak. Tak, no miała być gierka retro, to jest gierka retro. Słuchaj.
Żadne półśrodki, nie?
Nie ma tutaj nie ma półśrodków. Nie.
Największy fan Olesława, Chudy Dredd.
Siemaneczko. Siema. Jest ekipa. Granie w gierkę trwa, rozkminka. Tak to wygląda.
Ej, możemy pokazać staw na odcinku, że co zostało potagowane.
No dobra, to jest tablet.
Właśnie się Dobra.
Interfejs audio Lexicon Alpha, potrzymaj. Przedostatnia rzecz, klawiaturka mechaniczna.
Hello. No dobra, Jacek ma gadane, opowiadaj.
No cześć, zapraszamy was serdecznie na podróż po klatce 13. Jest to gra detektywistyczna, która opowiada o PRL-owskiej kamienicy.
Słuchawki załóż. Ale muzyczka jest fajna.
Gracz wczyta się Jego zadaniem jest rozwiązać zagadkę. Jako że jest to komuna, jest ograniczone, analiza dowodów też jest ograniczona.
Załóż słuchawki, serio, załóż. Załóż.
Są zeznania świadków. Po zebraniu wszystkich dowodów i zaraportowaniu ich względem tego ich priorytetów według gracza, wyświetla się cała kartoteka z podejrzanymi.
Myślałem, że to z łapy nagramy we dwójkę.
A, no to możemy tu po... A, czy Siemanko.
No to man, chodź. Siemanko, czy idzie światło? Tam jest światło.
Już trochę na chłodno. Wczoraj był Game Dude, na którym przedstawiliśmy naszą gierkę. Dzisiaj prezentowaliśmy ją już wewnętrznie na naszej grupie. Na studiach i co? Gruby temat jest. Gruby temat. No co? Która ci się gra najbardziej podobała ogólnie? Bo może nie, inaczej.
Nasza.
Pierwsze wrażenie twoje na chłodno z wczoraj. Daj, nagram cię.
No, dobra.
Chodź mi tutaj.
Pierwsze wrażenie na chłodno z wczoraj? No, że się dużo działo, jestem starany jeszcze dziś, bo no kolejki się ustawiały, <laughs> wywiady. A my jesteśmy z pierwszego roku dopiero. <laughs> I my sobie taką zrobiliśmy na zaliczenie gierkę, tam jakieś na licencjaty były i tak dalej. No ale co, reklama dźwignią handlu, monitor zrobił robotę, wszyscy pochodzili, ale retro, ale fajne, ale fajne. No a potem już sama gra robiła robotę, jak już podeszli i zaczęli grać. Brali do nas kontakty z różnych firm dużych game devowych. Może nie będziemy mówić nazwy, ale
Ale dużych.
dużych.
Tych mniejszych też, na przykład takie, które się jeszcze nie otworzyły.
Tak. <laughs>
Także można powiedzieć, że dla każdego coś.
Tak. No i było wysoko, no a dzisiaj też było <laughs> wysoko.
Dzisiaj akurat wewnątrz klasowo, prawda, razem z rówieśnikami z naszego rocznika mogliśmy się trochę porównać.
Tak.
Mamy nadzieję, że te gry zostaną nam udostępnione i będziesz mógł pokazać widzom, bo myślę, że tylko to odda to.
Odda ten klimat, no bo to nawet nie ma co mówić, jakie tutaj gry powstają wybitne.
No, nie mówmy tego, bo tu jeszcze 2 lata nam zostały, wie?
Tu... <laughs> No, nam tak, ale niektórym już to może być koniec ich przygody. Jak myślisz, ile osób zabraknie na przyszłym roku?
Realnie?
No?
Nie wiem, strzelam 4.
No, może tak być, że w przyszłym roku ze 4 może nie być.
I to są nasze bety, trzeba sprawdzić za rok w październiku.
Ja stałem 3.
Tak? Ja skumałem w ogóle, że neon jest na oknie.
<laughs> Tak, to też jest mocna historia, ale...
Z drugiej strony.
Igor dzisiaj przyszedł, nasz nauczyciel 3D i tak coś gada. On ma taką tendencję, że skumał, że neon jest na kinie. <laughs>
Znaczy jest w ogóle mega pozytywnym wariatem i wielki shoutout.
Tak, tak, wielki shoutout dla Igora. Igor lubi w trakcie sprawdzania prac na przykład wejść sobie na Google i sprawdzić fotele <laughs> modernistyczne. Ale ja dzisiaj jestem na takiej zwale już ze zmęczenia, nie?
No.
Że tu po prostu...
Spompowany jest ziomek, nie? Po prostu wczoraj jak
Tak, no. Nie, mój syn 6-tygodniowy nie tyra tak jak
ludzie z Giereczkowa.
<laughs> giereczkowo, no, w ten weekend, także jest dobrze.
O.
Gra będzie dostępna gdzieś tam kiedyś.
Coś o coś wymyślimy.
Coś wymyślimy. Gdzieś ją kiedyś rzucimy.
Na razie to musimy odpocząć po crunchu.
Tak, bo jeszcze jutro. Jutro tylko przychodzimy, nie musimy jutro w sumie przychodzić, ale przyjdziemy dla zwały.
No tak. W ogóle ogromne pozdrowienia dla małolatów z Rzeszowa. Fajnie, że przyjechaliście wczoraj.
Tak, pozdro małolaty z Rzeszowa, pozdro Ciastek. Od Ciastka dostałem plakat Yu-Gi-Oh!
Oczywiście.
Przyszedł Abanaszenko, przyniósł mi gry na PlayStation 3, wielki shoutout dla niego. No i była mocna ekipa na tym expo.
Dzięki dla wielkich, dla
Tak, dzięki dla wszystkich widzów, którzy przyszli.
i ci, którzy nie przyszli, ale będą mogli zagrać po prostu sobie online.
I ci, którzy tak, będą mogli zagrać kiedyś, jak ją wrzucę gdzieś. Zrobię jakiś filmik o tym, nie? Że wydałem grę w stylu retro, ale...
Ale nie pośpieszajcie nikogo.
I nie wiem, jak nazwać tego vloga.
Nie tego, tylko następnego.
Nie no, tego co nagrywamy teraz, tego expo właśnie.
Nie wiem, konwent giereczkowy.
Konwent giereczkowy, nie, to musi być chwytliwe jakieś.
No coś takiego catchy. CRT versus laptopy, może coś, może jakoś byśmy nawiązali do tego, że reszta odjebali popelinę po prostu.
O, tak, tak, tak.
<laughs> Może bo...
<laughs> Laptopy Lenovo, tam Microsoft Surface, Windows.
Masz przebitki z wczoraj, nie?
Ta, ale najlepsze było, stary, jak ja odpalam laptopa i ktoś mówi: ty dobrze zrobiliście z tym Linuxem, bo mi właśnie Windows Update wywalił i wszystko zepsuł, nie?
Tak.
No właśnie, no, także tutaj jest, wiesz, trzeba główkować, a nie, wiesz.
Ale mega jest zmęczenie.
No ja nie wiem.
Mega, mega networkingowo, jakaś taka dziwna wkręta była.
Ta, no tutaj faza była gruba, nie? W ogóle ty, ja może sobie odwrócę ekranik, żeby widzieć, co ja kameruję. O.
Działa. No nic w takim razie, było super. Dziękujemy, dziękujemy, że mogliśmy to dla was stworzyć również.
Dziękujemy. Nagrywa się, nagrywa, no.
I co, to nie jest koniec, ile zostało nam jeszcze? 2 lata, teraz sobie trochę odpoczniemy. Nie, to
Jeszcze egzamin u pana Piotra.
jeszcze będzie vlog z historii, to jeszcze wtedy będzie dopiero materiał.
Robimy vlog z egzaminu?
No obowiązkowo i będzie...
Wywiad z panem Piotrem nagramy?
Damy potem pytania widzom i zobaczymy, czy ktoś odpowie, nie?
<laughs> Nie, ja myślę, że właśnie z widzów to wszyscy odpowiedzą.
Ale na podstawie notatek, które im wyślemy od pana Piotra.
Dobra.
Warto o tym wspomnieć.
Nolan Bushnell.
Wykładowca przygotował ogromny shoutout dla pana Piotra. Generalnie super, jest mega, mega, mega dziennikarska robota top tier, ale notatki, które nam wysłał, to są zdjęcie.
To są notatki.
To są zdjęcia z podpisami, kto jest na zdjęciu.
I tych zdjęć jest ile?
150.
<laughs> Tak.
Hipotetyczne pytanie.
Nolan Bushnell Cheese.
A hipotetyczne pytanie, opisz sytuację Nintendo w latach 80. A z Nintendo masz tylko fotelogo, prezesa i Game Boya potem.
Kto był wtedy prezesem? Nie Gunpei Yokoi?
Coś takiego.
Gunpei Yokoi chyba.
Tylko musisz wiedzieć, że był wtedy prezesem.
Tak.
Bo tam nie ma tak, że jest, że piastował tą pozycję.
<laughs> To jest Gunpei Yokoi PNG. <laughs>
Tak, że będzie weryfikacja wiedzy 6 lipca.
Tak i... No.
Nie, no dobra, widzimy się jutro, stary.
Ale pan Piotr to jest, no.
Trzymaj się.
Siema.
Dzięki wielkie, szerokości i widzimy się jeszcze jutro, prawda?
No. Nara.
Elo.